Dzień dobry widzowie, dzień dobry, czekajcie, niech ja się tutaj obrobię tylko. Kurwa, śmieci, nie śmieci. Z pracy człowiek wychodzi, to wiecie, trzeba po sobie posprzątać. Czekaj to, o Jezu. O. Jeszcze do śmietnika zajdziemy. Czekajcie. O. Kurwa, gorąco, ja to kurtkę ubrałem, nie wiem po co. O. Przyjdzie służba, podosprzątuje. O. Cześć drodzy widzowie, witam was wszystkich serdecznie. Po dosyć długiej przerwie z tymi nagraniami filmików i w ogóle. Słuchajcie, dlaczego tak to wszystko długo trwa, powiem pokrótce. W momencie, kiedy nagrywam filmik, daję go od razu do sprawdzenia, żeby ułatwić życie tym wszystkim chamom, co zgłaszają, co tam tego starego Odyńca ludzie tam zgłaszają te moje filmiki i daję do sprawdzenia. Sprawdzenie takiego filmiku trwa około 2-3 dni i jak już jest włączone wszystko elegancko, to my wtedy to udostępniamy. Więc tak to wygląda. No ja też niezbyt mam czas nagrywać dla was filmiki, ale w miarę możliwości to jasne, że czemu by nie. Słuchajcie, co słychować? Jadę właśnie teraz z pracy, to znaczy idę teraz z pracy. Zobaczcie, piękne Glasgow. O. A tam za moimi, no cóż, za moimi plecami Glasgow Central Station. Więc do pociągu nie mam daleko z roboty. I słuchajcie, jadę do Sebastiana zobaczyć na kwaterę, na jego dziuplę. Zgadaliśmy się chwilę, mówię to podjadę. No i tak to ten dzionek leci. Zmordowany jestem, słuchajcie, bo człowiek o 5 wstaje. Do tej godziny 16 trzeba zapierniczać, to wiecie. Ale jest duszno, jest strasznie duszno. Jak na lipiec, to wam powiem, ta pogoda powinna być upały i w ogóle, a w tym roku już coraz gorzej. Chyba z roku na rok to coraz gorzej z tą pogodą jest w tej Szkocji, bo no i chyba wszędzie, bo kiedyś to lato to było lato, słuchajcie, wiecie jak to.
Przygrzało, to było gitara. Tutaj do tego budynku to ja się wybieram tutaj niedługo. Ja tu chyba przyjdę do tego budynku, ale powiem wam dlaczego. Słuchajcie motyw. Jaką miałem akcję? Akcja pociąg. No już tak mnie wyprowadzili z równowagi ci kolejarze i ci wszyscy ludzie, co tam zarządzają tym, no nie powiem, no tym cyrkiem, co zarządzają. Słuchajcie, płacisz za bilet w te i nazad, w te i we w te. No i wyobraźcie sobie, mordeczki drogie, że kancelują te pociągi. Wracasz do domu, kończysz pracę o 16, a wracasz do domu, kurwa, o godzinie 19, 20. I teraz jaki jest motyw? No, bo tam piłka, jedni mówią, bo piłka, drudzy, bo będą kolejarze strajkować. No i zobaczcie, jechałem pewnego razu, czyli może przedwczoraj to było dokładnie. Wczoraj, czekaj, wczoraj dojechałem normalnie, przedwczoraj. Wyobraźcie sobie, wsiadam w pociąg, docelowy pociąg, gdzie muszę dojechać na stację swoją i w ogóle. I wyobraźcie sobie, że on przez ten swój megafon w pociągu mówi, że on tylko dojeżdża do Dumbarton Central, dalej nie jedzie, bo coś tam, coś tam. No ja mówię, no dobra, to zaraz podstawią drugi. Ja wychodzę, słuchajcie, wbijam się
11 coaches.
na peron, a tam kurwa godzina 20 do drugiego pociągu.
1557 Avanti West Coast service to London Euston.
A London Euston, jedziemy do London Euston? No i słuchajcie, skancelowany, godzina 20, nie? Nie wytrzymałem, idę, proszę was, do kasy. Do kasy biletowej na stacji wchodzę. Hiya, hiya. I mówi do mnie tak. Can I help you? Ja mówię, yes. Return paid money, please. A ona, what happened? Ja mówię, no to się zaczęło. Ja mówię, posłuchaj sobie, kobieto. Trzeci dzień z kolei płacę za bilet w dwie strony. Czyli płacę za bilet, żeby dojechać do pracy i wrócić z powrotem do domu. Ja mam dość, mówię, czekania, no sterczenia na peronie, bo wy kancelujecie, strajkujecie. A ona, żeby zamknąć tą rozmowę całą i w ogóle, idź, kurwa, idź, człowieku, idzie spacerkiem. No. Na wczasach jest. No i ona, żeby przykrócić tą rozmowę, słuchajcie, ona mówi do mnie tak. Wie pan, proszę iść, proszę wejść na stronę online. Ja mówię, online, proszę panią. Ja jej przerwałem oczywiście rozmowę.
Ja jej mówię tak, proszę panią, online to pani może obejrzeć mój channel, mój kanał na YouTube. Mówię, może pani sobie online pooglądać, siedząc tutaj, nic nie robiąc i się nudząc. Mówię, a druga sprawa, mówię, dlaczego wy strajkujecie? Stoisz tutaj, siedzisz tutaj 8 godzin, sprzedasz może 3-4 bilety na dzień i czego ty jeszcze chcesz? No ona mówi, że są takie procedury, ja mówię, procedury to są w sądzie, mówię. No i ona do mnie mówi, że no przykro jej jest z tego powodu, no muszę to zrobić online. Ja mówię, nie. Przywieź swojego, mówię, szefa, bossa, menadżera, tych wszystkich na tych stołkach powypierniczać i tak wywieźć ich tutaj, o, na Glasgow Central. Zobaczcie, jakie busy. Zobaczcie, jakie busy. Stoi cały dzień, o, raz na jakiś czas ktoś tam przyjdzie, kupi bilecik i oni strajkują, wiecie, o co chodzi. No i co? No i wziąć tych wszystkich, kurwa, darmozjadów, wyciągnąć ich z biura, wsadzić tutaj i niech jedzie do domu pociągiem. Wiecie, o czym mówię, czy nie wiecie? Czekajcie, muszę, kurwa, ticket wyjąć. Kurwa, skanowania. No taki bilecik, słuchajcie, pach, pach, pach. Pach. Pa, ba. Thank you so much. You're welcome, thank you. Widzicie, kulturka, nie tam. I tak stoi. O, taka robota to by mi pasowała. Stać cały dzień i pilnować, czy nikt nie wchodzi na cienia. No ale słuchajcie, nerwy mi już przeszły, wszystko. Czekajcie, bo Glasgow. Muszę przekręcić bilet, bo jak przyjdzie ten w pociągu, konduktor, to ja się później tu będę motał. Czekajcie chwilę, mordeczki. Aha. Ale ja nagrywam, słuchajcie. Teraz tu was pokazywać sobie coś tu. Dobra, to będzie trzeba tak zrobić. Ja nie mam rąk. O. Kurka wodna, to zwinąć. Tu trzymasz, tu ten. A dobra, w spodnie schowam. Będzie najlepiej. O. No i wiecie.
This is a customer information announcement.
O, MS ta kasa, kasa, kasa.
ScotRail are currently operating a temporary timetable to provide reliability for our customers.
Customer service.
This will mean fewer last-minute cancellations.
O, cancellation.
Please check the entire journey before travelling, as some late-night services will no longer be running. We apologise for any inconvenience caused.
6 minutes. No zobaczcie. Patrz ta.
No, there's quite a lot left there. There's no juice.
Platform 17, 15:58, 6 minut opóźniony. A bilecik kosztuje, więc cóż wam tutaj mogę powiedzieć? Wkurzony jestem niesamowicie. I oni strajkują. Strajkują ci, o, zobaczcie, ci za mną tutaj strajkują sobie elegancko, o. Ja pytam się, w imię czego oni tutaj strajkują. Cały Boży Dzień to jest tak zwana Straż Ochrony Kolei, gdzie oni tam pilnują porządku i w ogóle, i w ogóle. Ja wstawię wam urywek, jak wygląda szkocki Wars wita was. Słuchajcie, ostatnio jechałem z pracy też, bo ja codziennie wracam do pracy, z pracy, to w tym pociągu to jakbym się czuł w sklepie monopolowym. No ale nic. Tak to wszystko wygląda. Słuchajcie, czekam na pociąg oczywiście z opóźnieniem. Jak jest opóźnienie, no to Sebastian chwilę na mnie poczeka. No i kochani, widzimy się u Sebastiana, dobra?